Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry The Forest. W dzisiejszym odcinku troszeczkę sobie tutaj porobię w moim obozie. W planach mam zrobienie takiej tutaj kładki blisko mojego tutaj domku na wodzie, co mi pozwoli w późniejszym czasie zbudować jakąś, może jakąś większą platformę pośrodku właśnie tego tutaj zbiornika wodnego. Początkowo chciałem zrobić tą kładkę dookoła mojego, taki pomost dookoła mojego domku, ale niestety tutaj jest ten głaz, który mi skutecznie przeszkodzi takie coś zrobić, taką operację. Gram sobie na patchu zero kropka dwadzieścia osiem z tą różnicą, że wyszedł, wyszedła poprawka, która usuwa tego kanibala rzucającego dynamitem, co oczywiście na plus, bo to było troszeczkę przesadzone. Rozpalmy sobie ognisko, oczywiście tak o, żeby było. Zjedzmy coś sobie, bo patrzę, że jestem głodny, też bym się czegoś napił. Poza odcinkiem pochodziłem sobie troszeczkę po mapce, bo pamiętam, że kiedyś postawiłem pułapkę w tamtej części, w tamtej części mapki. Niestety nic się w niej nie złapało, ale po drodze znalazłem trochę tutaj roślinek, w sensie jakiś tam ziół i jestem ciekawy, czy uda mi się z nich stworzyć jakieś medykamenty. O, jest, stworzyłem właśnie medykamenty ziołowe z aloesu i z marigolda. Niestety nie ma więcej aloesu, no trudno. Znalazłem, znalazłem właśnie też trochę nasion, co dobrze się składa, bo chcę sobie troszeczkę właśnie może zająć się tak jakby rolnictwem w The Forest. Tutaj mam... Naprawiłem? O, dobra. Tutaj właśnie mam takie te moje miejsce, w którym mogę sadzić. Taki ogródek. Jak widać tutaj zasadziłem, przydałby mi się jeszcze jeden, no ale to może w przyszłości zbuduję. Bo to zostało w ostatnim, czy tam w jakimś tam patchu troszeczkę zmieniony ten cały ogródek i teraz to inaczej działa niż wcześniej, więc z chęcią to testuję. Coś tutaj jeszcze. A, wyciąłem te drzewo tutaj, na szczęście na płot mi nie spadło. Dobra, może przejdźmy właśnie do jakiejś tam pracy, roboty. Co ja miałem zbudować? Tutaj taką kładkę i jak ja to zrobię? No więc tak, potrzebuję na pewno platformy, mniej więcej w tym miejscu, od której właśnie ta moja kładka się będzie zaczynać.
Później możliwe, że zrobię sobie custom platform, ale póki co właśnie, e, przyda mi się tego typu platforma. Oczywiście trzeba ją odpowiednio ustawić, bo to jest bardzo ważne. No, myślę, że jest dobrze. To będzie dość duża budowla. E, pochłonie troszeczkę mojego czasu. Oczywiście... A, ja mam tutaj trochę kłód, to dobrze. Oczywiście przez to, że zbuduję tą platformę, jest większe ryzyko, że jakoś tutaj kanibale stąd może się dostaną, przesko- przeskoczą czy coś. To też na pewno będę musiał w przyszłości jeszcze tutaj dowalić jakiś mały murek obronny. Tak oczywiście czysto prowizorycznie, na wszelki wypadek. Nie chcę mieć jakichś niespodzianek, jakichś gości niespodziewanych w moim obozie. Dobra, jeszcze jedna kłoda. E, oczywiście boję się ścinać tych drzew, które są w obozie. A, muszę te małe drzewka też pościnać, e, bo one mi nie są tutaj potrzebne. Chociaż i tak za jakiś czas wyjdzie nowy patch, to one mi odrosną. Dobra, zetnijmy sobie może to drzewko ładne. Mam nadzieję, że żadne kanibale mi tutaj nie przylezą. W ostatnim patchu e, troszeczkę zmieniono, zmniejszono częstotliwość pojawiania się kanibali, czyli teraz teoretycznie powinni oni rzadziej udawać się tutaj na jakieś tam swoje schadzki. Dla mnie jest to oczywiście duży plus. Czasami po prostu z tymi draniami nie chce mi się bić. Ja się tam jeszcze zwykłych to tam pokonam, oby też mnie nie atakowali w grupie. O, pióro. Jest jeszcze jakieś pióro? Bo ja cały czas poluję na ptaki i pióra, bo chcę zrobić strzały, ale mi się nie udaje. E, gdzieś tutaj powinny być te kłody. Już cholerny ptak. O, jest, dobra. Złapałem pióra. Zaraz sobie zrobimy strzały, tylko gdzie są moje kłody? Nie cierpię, jak mi uciekają kłody. O czym ja mówiłem? Właśnie, jeżeli spotkam jednego tam kanibala, to tam trudno, zabiję go i już. Najgorzej, jak pojawi mi się jakiś taki bardziej zmutowany czy coś. Albo jeśli... Gdzie jest jeszcze jedna kłoda, no? Albo jeśli zaatakują mnie w grupie, to też może być mały problem. A, jest tutaj, dobra. Mam ją.
E, więc skrawćmy sobie może strzały. Do tego oczywiście będę potrzebował piór, dokładniej mówiąc e, pięciu. Tak. Oraz patyka. Tak jest. No i mam strzały. Oczywiście teraz mogę pokazać, jak to wygląda umieszczanie strzał w tym naszym tutaj koszyku w, w domku, który sobie zrobiłem w ostatnim odcinku, a ten właśnie koszyk został dodany w ostatnim patchu. E, dobra, więc mam już tutaj pierwszą kładkę i teraz po prostu trzeba będzie poprowadzić je w tą stronę. Tylko albo będę robił takie pojedyncze, które lepiej troszeczkę moim zdaniem ustawić i kontrolować, albo będę robił Custom Foundation. Z tym jest czasami... Myślałem, że kanibal. Z tym jest czasami problem, jeżeli mam być szczery. Dlatego chyba jednak nie będę robił Custom Foundation, tylko będę ustawiał platformy pojedynczo. Bo dlaczego nie? I znowu oczywiście trzeba to w miarę ładnie ustawić. Będzie to problem za każdym razem. O! Czy jest dobrze? Co jest? Moja postać się jakby zblokowała. Dobra. No, myślę, że jest dobrze. Czyli, o, tym razem jedenaście kłód potrzebujesz. No ja nie mogę. Zdecyduj się. Pewnie tutaj już się robi głębiej. I potrzeba więcej pali, żeby wbić w ziemię czy coś. Jezu, te przyciski mi się mylą. Czasami energia mi maleje, trzeba się napić. W sensie pragnienie mi się robi, czyli też energia mi trochę maleje. E, może coś sobie zjem. No, niech będzie batonik. I idziemy rąbać drzewa. Jest! O, ale się znowu wystraszyłem. Jesus Christ, po prostu ja już mam tych... Co to? Nagle zaczęło mi się... Kanibale się pojawiły, to to mi się zaczęło ścinać. A gdzie się pchasz? Uff, dobra, wychodzimy. O ty gnoju, niszczysz mój obóz? Ja! Dwóch naraz. Jeszcze żyjesz? Co ty jesteś jakiś wytrzymały? Naprawiam obóz szybko. Żyjesz? To znowu baba kanibal. Jeszcze żyje. O nie, wlazła mi do obozu. No, na szczęście tego nie przeżyła. No kurde. Widzicie, straszak na kanibale stoi tuż przy obozie, ale oni nic sobie z tego niestety nie robią. Więc zaraz zaczną. Nie, jeszcze jeden. No co za dziadostwo.
Won z mojego obozu. O, zęby stracił. Aha. O, patrzę, nieźle mnie zaczął bić. Jeszcze jeden. No jestem brudny w krwi, to się umyję. Bo od tego się chyba choroby tutaj robią, czy coś takiego. Ha, no nie wierzę, odwiedzili mnie. No jeszcze jeden? A ten co, zmartwychwstał? Co, on jest nieśmiertelny? Czy co? Czy mi się wydaje, czy jeszcze jeden tu jest? Dobra, leż na razie, na razie. No ja to podpalę. Ciekawe, czy teraz będą się bać. No czemu to się nie chce podpalić? Ej, no co jest? Dobra, to zaraz zrobimy coś ciekawego. Dawaj. Jeszcze straszniejszy straszak. Teraz się podpali. Nie? No to o co chodzi? No dobra. Czemu tutaj jest ten straszak? Oni się nie boją. No cholera jasna. Hmm, tutaj są dwa drzewa, czy co? Dobra, trzeba tak ściąć. Kurczę, trzech się pojawiło. Na szczęście powiem wam, że i tak to jest teraz... O nie! Nie! Ej. Znowu to samo. Na szczęście mój płot żyje. Uff. Niby mieli zmniejszyć te pojawianie... Co? No nie wierzę. Nie! <laughs> Nie! W T F, jaka wpadka! Gazebo mi całe zniszczyło te drzewo. Jasny gwint. Kurde, no po prostu. Aj, cholera, w dupę by to. Dobra, co by to teraz zrobić, słuchajcie. Śmiech śmiechem, ale to nie jest <laughs> śmieszne. Tyle pracy poszło się walić. Trzy odcinki, yy, nie, dwa odcinki robienia tego gazebo plus yy, to, że drewno zbierałem poza odcinkiem i to dość sporo czasu. God damn it! Cholera jasna, no ale się wkurzyłem. Dobra, wiecie co, ja chyba sobie zrobię tak, że po prostu cofnę save'a. Eee, bo nie, naprawdę to jest dla mnie przykro stracić takie gazebo, no tym bardziej, że nie posłużyło mi aż tak długo, a miałem z nim dość duże plany w przyszłości. Damn! Damn, po prostu, no tak się wkurzyłem.
Jezus Chrystus, to po prostu człowiek gra w The Forest, chce, żeby tu wszystko było ładnie, obóz, a jak przychodzi co do czego, to jeb i koniec po prostu. Dobra, jednak chyba zrobię tak, że cofnę sobie save'a, słuchajcie, po zakończeniu tego odcinka. A to, co już udało mi się w tym odcinku zrobić, czyli, czyli nie aż tak dużo. Tą jedną platformę, tą zacząłem, posadziłem coś tam w ogródku, to sobie po prostu zrobię poza odcinkiem i w następnym gameplayu wrócę z powrotem do tego momentu, w którym jestem teraz z moim budowaniem, lecz odzyskam moje gazebo. Ach, normalnie to jest jeden z moich gorszych momentów w grze The Forest, jakich doświadczyłem. Dobra, słuchajcie, więc w tym gameplayu to już wszystko. Trochę się wkurzyłem. Wy się pewnie śmialiście. Ale to było, szczerze mówiąc, nie wiem czy z mojej winy, bo ja kierowałem, starałem się skierować te drzewo w drugą stronę. E, dobra, tak więc jak już mówiłem, w tym gameplay to już chyba wszystko. Widzimy się w następnym odcinku z gry The Forest, który mnie niesamowicie teraz wkurzył. E, dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobał, to oczywiście łapka w górę. Cześć!